Moim streamie lub na moim kanale. Aktualnie mamy bratobójczą walkę Zerg kontra Zerg, to jest raz, a dwa Acer, Team Acer i tu Team Acer. Jeden chyba młodszy, Bly jest, wydaje mi się, jest młodszym graczem. Mam te dziwne wrażenie, że oni znają się dosyć mocno, jako że jest to ZvZ i ilość lingów, to będzie totalna katastrofa, żeby zobaczyć, co się dzieje. Ustawiamy kolory. Ustawiamy kolory na niebieskie i czerwone, żebyśmy nie zwariowali. Po lewej stronie u góry Acer Nerchio, gracz z Polski. Po prawej stronie Acer Bly, gracz z Ukrainy, z tego z czego się, jeżeli się nie mylę, na to by wypadało, że on jest z Ukrainy. A ja od razu po lags, ja nie mam lagów, czy ktoś ma lagi? Dobra, teraz takie szybkie pytanie, czy wszystko jest ok na streamie, czy wszystko jest dobrze? Lags, no. Bly ma spajki, coś mu tam się dzieje nie tak. Czy wszystko dobrze działa? Kiedy mam teraz przerwę? Pa, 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 pam. Działa, tak? Dobra, już wszystko chyba jest w porządku. Zaczynamy cudowne ZvZ, czyli totalna czarna magia, gdzie będę komentował, jak to Link Linga w tyłek gryzie, bo mniej więcej tyle coś tam wiem, no i wiem tyle, że masy lingi z jednej bazy są mocniejsze od masy roachy z jednej bazy, jeżeli się dobrze to rozegra. Tyle się kiedyś tylko nam nauczyłem, sam staram się grać z Zergiem, ale to jest jakaś katastrofa momentami. No i Nerchio w tym momencie przy 15 stawia spawning pool, natomiast Bly będzie przechodził na szybką ekspansję z tego, co dokładnie widzę, jeżeli się nie mylę, pozwólcie, że się przyjrzę, tak dokładnie jest szybka ekspansja ze strony Bly'a, więc bardzo fajnie to może wyglądać, ciekawa być zagrywka. W sumie u Nerchia widziałem parę jego takich gier, on bardzo fajnie, podoba mi się, jak co 10, jak uzbiera już odpowiednią ilość gazu albo zbliża się do tej odpowiedniej ilości gazu, co jakieś 5 sekund zdejmuje jedną dronkę z gazu, nie potrzebuje tego. No teraz wysłał 3 za pamięci, żeby nie zapomnieć o tym. I już pięknie, już jest gaz wydobywany. No zobaczymy, czy będą bejny, czy coś innego nam tutaj pokaże. Natomiast ze strony Bly'a widzimy, że jest zarówno spawning pool, jest ekstraktor. Myślę, że on powinien pójść w jakieś bezpieczne, takie defensywne bejny, że się tak wyrażę, bo jeżeli Polak pójdzie w większą ilość lingów na samym początku, no to będzie problem. Już 4 lingi biegną, jest też ekspansja, więc oczywiście w tym momencie mamy pewność, że nie będzie Polak olinował z jednej bazy. Będzie grzecznie tutaj próbował coś przyharasować, po prostu zagrał bezpiecznie. O, tu są.
To są te okropne, ukryte lingi, które się schowały teraz. Wracajcie tutaj, gdzie wy uciekacie. No i uda im się zeskautować 4 lingi ze strony Blya. Tutaj nic wielkiego oczywiście Polak nie zrobi. Może da radę zabić z jedną dronkę, a na pewno da radę jak coś ubić jedną parę lingów, która tutaj może za chwilę wyskoczyć, ale już biegnie Polak do środka. Chce zeskautować 6 lingów ze strony Blya. No i dobra, jedna dronka zostanie zabita, czy też nie. Jedna padła, druga też, trzecia będzie. 3 dronki zabite, jak to powiedział Matis, to jest bardzo duża ilość zabitych jednostek. Bly nie jest zadowolony z tego powodu i pauza. PP to zwykle pauza, pause please. Nie, na razie się nic tutaj takiego nie zapowiada, nic się nie dzieje. Albo języki wystawione, albo jest niezadowolony. No ale Nerchio bardzo ładnie zabił 3 dronki za 3 lingi. <laughs> To jest naprawdę opłacalna wymiana. Widzimy teraz różnicę w dochodzie. No oczywiście Nerchio ma ciut mniejszą, jest trochę niżej, gorzej to wygląda, ale jak ma upgrade'y, no i dużo teraz, dużo lingów ze strony Nerchia. To chyba ta różnica, chyba troszeczkę za dużo wydaje mi się tych lingów zrobił. Gdzieś o jedną parę, dwie mógł więcej po prostu zrobić, ale nie, Nerchio będzie jednak dobrze myśli, wie co chce zrobić, będzie chciał iść w Bane, będzie chciał to zakończyć jak najszybciej. W międzyczasie jest jeden spine postawiony przez Blya. Podoba mi się umiejscowienie tego spine crawlera. Są dwa queeny, będzie pięknie tutaj blokował rampę. Nie będzie w stanie Polak nic tak naprawdę zrobić. Ma ten speed troszeczkę szybciej i czy da radę otoczyć cokolwiek? Przede wszystkim rzuca się na dronki, bo to trzeba zabić jak najszybciej. Nie próbuje się tutaj przedostać do środka, bo nie ma najmniejszego sensu, ale jednak dobra, dał radę otoczyć przeciwnika. Czy zabije królową? Tak też jest, jedna królowa padła. Bardzo ładna zagrywka ze strony Polaka, druga się już trzyma, nie najlepiej, no ale ileż tych dronek padło, to jest 5 dronek na samym początku, jeden queen, więc ładnie, naprawdę dobrze jest teraz Bly opóźniony dochód się w tym momencie widzimy, jest 3, 4 dronki różnicy, więc Polak się czuje lepiej, za chwilę jakieś bane'y będą bane'y z jego strony, ale się dzisiaj mam problemy z wymową. No i tu trzeba będzie wysłać pojedyncze jednostki na te bane'y, za chwilę Nerchio zauważy, co się tutaj dzieje. Jest jeden Bane, uwaga, do tyłu teraz. Ach, i Bane nic nie dał rady zrobić. Dwa Bane'y kontra dwa Bane'y. Tutaj Nerchio powinien jednak uważać, co się za chwilę stanie. Wysadził się na jednym Banelingu, no i teraz dwa lingi próbują przede wszystkim zneutralizować te Bane'y. Chyba jednak Polak powinien skorzystać z okazji i zrobić się tak zwany taktyczny zwrot w tył, bo jakby nie patrzeć, ma lepszy dochód, czuje się lepiej. Widzimy, to jest Polak po lewej stronie, tej kolorystycznie widzimy, ale ja trzymam niebieski i czerwony, żeby łatwiej było mi po prostu rozróżnić to, co się dzieje. To, co się dzieje. Czat oczywiście idzie teraz w dół, żebym tego wszystkiego nie czytał.
Teraz zobaczmy, jaka jest ilość, jak armia wygląda. Tutaj jest armia 16 do 12, ilość jednostek, taka sama ilość Bane'ów, 19 do 14, jeżeli chodzi o ilość lingów, natomiast no i już się szykuje tutaj kolejny atak Nerchia. Dwa Bane'y, tylko więcej najwidoczniej w tym momencie nie potrzebuje. No będzie tak napierał na przeciwnika. On ma przewagę ekonomiczną, ale ma też armię, którą chce wykorzystać. Oj, uwaga, chce tą armię wykorzystać, napierając po prostu na przeciwnika i da radę się dostać do środka. Ach, jeden Bane, piękny Hero Bane. To jest moment dla Nerchia, który powinien wykorzystać i po prostu zaatakować przeciwnika. Jakiś Bane się może tutaj ukryje, drugie lingi z drugiej strony podbiegają, biegną sobie teraz bez problemu do bazy. No i teraz fajnie zrobił przeciwnika w konia i po prostu idealnie lingi teraz biegają w bazie, podgryzają dronki, fajna zagrywka, bardzo ładnie to wszystko przemyślał, no i szuka po prostu tutaj tych dronek, no masakruje tą ekonomię Blya, ten naprawdę ma problemy dosyć duże, żeby się tutaj jakoś wybronić. Królowe, co były świetne, ruszyły po prostu swoje wielkie zadki, nie pilnowały już rampy, odeszły od niej, no i skorzystał Polak z okazji i wbiegł tutaj bardzo ładnie. Widzimy, gdzie się teraz lingi Nerchia ukryły. Trzymają się tutaj od tak na wszelki wypadek. W drodze jest już Spire, a dla Blya jest dopiero Lair, więc ten różnica w dochodzie jest naprawdę potężna, jak na Zergi to jest w mirror matchupach ten dochód naprawdę, różnica w dochodzie jest bardzo, bardzo ważna. Im większa jest ta różnica, tym naprawdę jest gorzej. Jeżeli to jeszcze są różnego rodzaju matchupy różne, to jest co innego, ale mirrory, czyli kiedy grają te same rasy, pojedyncze, no pojedyncze harvestery to już nie tak bardzo później, koło tej 10-11 minuty, ale im wcześniej, tym no po prostu jest większa różnica. A teraz Nerchio wysyła dwa lingi, żeby zobaczyły, co tutaj grzecznie się dzieje przy tych Xel'Nagach. No i wypatrzy, że lingi przeciwnika nacierają, czy są jakieś upgrade'y. Na razie się nic tutaj takiego wielkiego nie zapowiada. Armia została złapana, chociaż Bly w dobrym miejscu jeszcze się tutaj trzymał, zatrzymał na chwilę, był w stanie walczyć. Nerchio nie otoczył go. No i napiera cały czas, wywiera presję na przeciwnika, zmusza go do tego, aby on produkował więcej jednostek jakichś ofensywnych. Nowe Bane'y będą. Infestation Pit dla Blya, bardzo dobrze on czyta grę, wie, że jest w plecy, wie, że Polak najprawdopodobniej pójdzie w mutaliski, więc te infestory się przydadzą, ale infestory tak naprawdę no będą broniły mu tutaj tą bazę bez dwóch zdań, ale nie pozwolą za bardzo wyjść i przejąć ekspansję, no bo nie ruszy się ze wszystkimi infestorami na ekspansję, żeby ją zabezpieczyć, bo wtedy do bazy wleci mu Polak i zrobi po prostu, no kebaby zrobi z tych wszystkich dronek, które są z tyłu.
Więc to jest jakiś taki problem. Zbiera już wszystkie swoje overlordy, bo wie, co się będzie za chwilę działo, bo wie, że zaraz powinny się pojawić, ale nie pojawiają się? Nie są już. Jest już parę mutali ze strony Polaka. Widzimy też, że jest Roach Warren. Te mutaliski będą tylko na sam przez jakieś 5 minut tak naprawdę potrzebne, aby uniemożliwić tak naprawdę przejęcie jakiejś bazy, aby kontrolować mapę. Bly teraz siedzi, jest zmuszony do tego, żeby siedzieć u siebie w bazie i nic więcej nie robić. +1 do ataku dla jednostek plujących, range attack już jest, czyli queeny też będą mocniejsze. No i teraz da radę w jakieś tutaj overlordy wlecieć. Jeden overlord padnie, czy też nie transfuzja. Nie dał rady nic zrobić. 5 queenów powinno sobie tutaj bez problemu poradzić z tą armią, odgonić ją. Z tego względu, że jak już mówiłem parokrotnie, transfuzja jest naprawdę potężna i naprawdę fajna w tym wszystkim. Nerchio, nie szykuj, nie, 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 teraz już nie ma potrzeby atakowania z tego względu, że ma raz, dwa, trzy, no przejmuje czwartą bazę, jego dochód jest sympatycznie, obrzydliwie wysoki w porównaniu do przeciwnika, jeżeli chodzi o ilość harvesterów, to jest, no widzimy, że nowe dronki podjeżdżają, teraz będą wydobywać. W międzyczasie tutaj sprawdzają jeszcze mutale, co się ciekawego może wydarzyć. Są Bane'y, jest parę infestorów, to jest tak na wszelki wypadek te Bane'y, jakby chciały lingi podbiec pod to wszystko do zabezpieczenia, królowe też wychodzą. Nerchio wysyła pojedyncze mutaliski, ma nadzieję może, że Bly postanowi zużyć Fangala, bo tak naprawdę jeden te Fungal na jednego mutaliska to jest olbrzymia strata po prostu energii. Jest speed dla Roachy, jest Pathogen Glands, +1 do ataku, +1 do obrony dla jednostek naziemnych, więc to będzie naprawdę fajnie wyglądało, jak mana po prostu przejedzie jak walcem po Blaju, kiedy już będzie miał odpowiednią armię do tego. Zobaczmy też te różnice w supply'u, 125 do 171. Naprawdę to jest duża, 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 w sumie tak wam pokażę różnicę w dochodzie. AAPM. Skoro nic się wielkiego nie dzieje, przyjrzyjmy się, kto jak spamuje. Momentami 300 u Blaja, Nerchio już w tym momencie wyluzował, nie śpieszy mu się z niczym. Mutale będą chciały tutaj gdzieś wlecieć, czy da radę stargetować? Dał radę, jeden padł, kolejny padnie. A prawie jeszcze tutaj jeden strzał tylko jest potrzebny i... Ach, prawie udało się zabić. Nerchio się śmieje, cheater. Oczywiście drażnią się teraz ze sobą, bo raczej wątpię, żeby tak na poważnie myśleli. No ale mało brakowało i by dwa te infestory zostały zabite. Tak padł jeden. Nerchio tak naprawdę w tym momencie wysłał te jednostki specjalnie na śmierć, bo one są mu totalnie niepotrzebne. Chciał się pozbyć tego supply'a, zwolnić po prostu supply na to. <laughs> Chciał zwolnić supply po prostu na to, co tutaj się teraz szykuje. Na dużą, olbrzymią armię złożoną z roachy i paru tylko infestorów. Teraz Nerchio jeszcze bardzo dobrze podzielił tutaj na chwilę swoją armię. Widzimy, że dzieli ją, żeby pojedyncze fangale nic tutaj nie zrobiły. Próbuje złapać ładny fangal na tą grupkę. No niestety infestory Polaka są troszeczkę z tyłu. No i szykuje się tutaj do otoczenia przeciwnika. Czy da radę? Chyba tak, da radę. Próbuje podchodzić. Pięknie udało się otoczyć. Teraz potrzebne są fangale z tyłu. Trzymają infestory Blya. Zaspamował tymi infested terranami. Jedno obok drugiego. Czy to wszystko wystarczy jednak na Nerchia? Dobre pytanie, upgrade 1-1. No proszę bardzo, Nerchio zmuszony jednak do ucieczki w tym momencie. Nie wyszło tak jak trzeba. Te wcześniejsze fangale, chyba dwa udało się Blyowi rzucić na armię Nerchia, były bardzo ważne, bo osłabiły armię przed główną walką, przed głównym natarciem. No tylko że problem jest taki, że przydałoby się, żeby Nerchio miał barą, mógłby wtedy bardzo szybko te roache leczyć, bo na pewno już Bly wyleczy, powinien przynajmniej zakopać te swoje jednostki, żeby się wyleczyły jak najszybciej. I teraz fangale dobrze rzucone by się przydały, zatrzymałoby tą armię. No i teraz Nerchio rozchodzi jak się tylko da, zatrzymuje armię i fangal na fangalu teraz powinien być. Jeden fangal był już w tym momencie, Bly nie ma energii na fangale, więc nie ma czym się przejmować. Infested teranie rzuconi, cała ta armia zostanie za chwilę zmiażdżona, zakopały się jeszcze infestory, żeby nie obrywały. Mamy tutaj nawet ze strony Nerchia parę changelingów, które sprawdzają, co się dzieje. No Bly nie da rady już tego w żaden sposób moim zdaniem wyjść, mimo że będzie miał coraz więcej tych roachy i jest GG 1-0 dla Polaka. Gratulujemy bardzo gorąco. Patrzymy, co będzie dalej, co się będzie działo. Ja widzę, że ktoś mnie obraża, więc jeżeli nie czytał regulaminu, to bardzo proszę moderów o to, aby zgodnie z regulaminem zawsze, mody, aby zawsze zgodnie z regulaminem postępowali. Konstruktywna krytyka tak, obrażanie ani mnie, ani graczy nene. O co chodzi?
Dobra. Zaczynamy kolejny meczyk, kolejny mecz przed nami. Było pytanie, tak szybko na czacie odpowiem. Tak, będę grał w Diablo Czarodziejem. Witam wszystkich gorąco, witam wszystkich serdecznie. Te nowe osoby, które są aktualnie na streamie, to jest Msi Pro Cup 9, dziewiąty turniej z rzędu, co miesiąc chyba jeden jest, 1000 euro do wygrania. W tym momencie mamy mecz ćwierćfinałowy. Ćwierćfinałowy? Tak, ćwierćfinałowy Bly kontra Nerchio. Ktokolwiek teraz ćwierćfinał to już jest, tak mi się wydaje, że jest ćwierćfinał. Ktokolwiek teraz wygra, ma już zapewnione na pewno w tym momencie 50 euro, no i będzie grał o 700 euro za pierwsze miejsce. Po prawej stronie jest Nerchio, po lewej stronie jest Bly. Kolory, jak widzicie, są zmienione przeze mnie z tego względu, że bardzo nie lubię tej kolorystyki, którą ma Nerchio u Zerga. Szczególnie jak się gra na Zerga, bo to się strasznie tak miesza ze sobą, dlatego mamy niebieski i mamy czerwony kolor. Jak zawsze pytanie, chyba wszystko już dobrze wygląda. Witam też osoby na YouTubie, bo to oczywiście jak zawsze trafi na YouTube'a. No dobra, klatki są, więc chciałem tylko sprawdzić, czy się nie tnie. Pięknie po prostu śmiga, pięknie jak się tylko da śmiga. W ostatnim meczu Nerchio pokazał bardzo ładne mikro, pokazał, jak zarządzać swoją armią, co robić tymi lingami, żeby przeciwnik po prostu dostał gorączki, aż po prostu się <laughs> nie był w stanie wytrzymać tego, bo jestem pewny, że Bly był wściekły przez to, ile stracił tych dronek z powodu ataków niedużej grupy lingów, bo tak naprawdę ta armia, która atakowała minerały, była naprawdę mała. I szkoda, że trochę chyba, że Bly nie próbował uciekać tymi dronkami bezpośrednio pod minerały. Proszę bardzo, szybki ekstraktor ze strony Blya, a przy okazji mamy też szybką ekspansję. To jest bardzo ciekawe, muszę przyjrzeć się temu zagraniu później, gdzieś poczytać o tym. Ogólnie będę próbował trochę czytać, trochę więcej replay, oglądać, poszerzać swoją wiedzę. Nie wiem, jak mi z tym wszystkim wyjdzie, bo czasu jest niezbyt dużo, no ale Bly podleciał Overlordem, zobaczył, co się dzieje. Widzimy, że powietrzne close spoty, co jest o tyle ważne, że jedna i druga strona doskonale wie, co robi przeciwnik i tutaj jest ryzyko <laughs> przejęcia tej ekspansji jest naprawdę ryzykowne, o czym Nerchio no chyba się domyśla, czy nie wie, że jest ekspansja przejęta. Już powinien podlecieć, powinien to w jakiś sposób zauważyć, upewnić się, ale on po prostu lingami będzie chciał się tam przedostać i wtedy będzie wiedział. Więc ogólnie rzecz biorąc, to staram się ostatnio po prostu polepszyć swoją wiedzę na temat StarCrafta, przynajmniej jakichś takich podstawowych rzeczy, chociaż podstawowe to może znam te lepsze rzeczy, o tak.
Cały czas trzeba się w jakiś sposób rozwijać, nie zapominajmy o tym, kto stoi w miejscu, ten się cofa, a na pewno te lingi się nie cofają, brną do przodu, do haczerki i dalej się skończyły. No i teraz Nerchio wpada do środka, 6 lingów ze strony Bly'a już jest w drodze, to jest fajny wall-in ze strony Bly'a, chce się zabezpieczyć. No i teraz lingi kontra dronki, zobaczymy, ile jednostek Nerchio da radę ubić i czy da radę jakiekolwiek zabić. W końcu się Bly nauczył, że tutaj bezpiecznie jest postawić spawning pool, ale problem jest taki, że chyba nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że te dronki muszą, nie muszą nic nadkładać drogi. W świetnym miejscu Nerchio teraz walczy. Trzema jednostkami był w stanie odeprzeć atak 6. No teraz byłoby dobrze, żeby się jednak wycofał, bo tych lingów jest coraz więcej ze strony przeciwnika. 6, czyli 8 lingów ze strony Nerchia już w drodze. Bly na razie produkuje tylko lingi. Czyżby miało być lingi z dwóch baz? Kolejna jednostka to też lingi. Najwidoczniej będzie po prostu lingami szalał z dwóch baz, a już w tym momencie Bly idzie w Baneling Nest tak samo jak Polak. No pytanie jest takie, czy da radę się, kto tutaj na tym wszystkim lepiej wyjdzie. Za chwilę Nerchio się zatrzyma na holdzie, będzie czekał. Królowa też już podbiega, no przydałyby się te bane'y, przydałaby się jakaś armia. Oczywiście haczerka się jeszcze jakoś tutaj utrzyma przez pewien czas. Co jest ważne, to to, aby się te lingi nie dostały do środka. To będzie bardzo ciekawy mecz, ciekawy, emocjonujący mecz, bo tutaj jeden najmniejszy błąd. Jest już speed dla Nerchia, co jest ekstremalne, ale jest też speed już dla Bly'a, więc tutaj Polak może mieć trochę problemów. Są Bane'y, Polak zauważył doskonale, że są Bane'y, sam jeszcze nie ma żadnych jednostek, postanowił się teraz ruszyć i przede wszystkim Banelingi trzeba atakować. Czy da radę je wszystkie zniszczyć na czas, czy też nie, coraz więcej Banelingów pada, powinien się jednak już teraz wycofywać Polak, uciekać jak najszybciej, chociaż jak zostaną pojedyncze jednostki. No i powybuchało to wszystko, ale królowe aktualnie stoją, nie pozwolą, żeby tutaj cokolwiek było zniszczone. Problemem może być jednak to, że ekspansja za chwilę może być zniszczona, nie wyjdzie Polak, ma już Bane'y w drodze, pięknie teraz targetuje te Banelingi, one chcą się dostać do środka, zaraz skończą się Bane'y Polaka, no i trzeba tutaj zabić jeszcze jednego, o, to już ten jeden Bane nie będzie problemem, on może sobie tutaj wybuchnąć, ale wybuchnie, jak widzieliśmy, wybuchł bezpośrednio na larwach, to było o wiele bardziej opłacalne w tym momencie niż niszczenie dron, żadne drony by nie zostały tak naprawdę zabite, więc lepiej zniszczyć larwy i uniemożliwić produkcję przez pewien czas armii, ani też ekonomii. No i już teraz Bly 8, 5 Bane'ów w drodze, Bane'y Polaka podchodzą i są wysłane tutaj bezpośrednio. Gdzie one są wysłane? No teraz Bane'y wybuchają na sobie. Nerchio musi uważać, nie chce tracić tych jednostek. Ajajajajajajajaj. Piękny split Bane'ów. Czy da radę tam wejść? Nic tam u góry nie zobaczył, raptem była jedna jednostka, no i po prostu rozsadził. Wszystko na wszystkim, były Bane'y, nie ma Bane'ów, zaraz jeden Bane zostanie, już nawet Bane'a nie było. Tak więc Bane Wars zakończyło się wielkimi stratami <laughs> Bane'ów z jednej i z drugiej strony. Każdy na każdym wybuch, wybuchowa imprezka była.
Wracamy do punktu wyjścia, a to jest teraz najważniejsze, to co teraz nacisnę, sprawdzę ilość harvesterów i coś czuję, że więcej ma Nerchio. I tak też dokładnie jest 32 do 27, więc w ogólnym rozrachunku Polak wyszedł na tym lepiej, po prostu ma mocniejszą ekonomię. Teraz dwie dronki więcej, ale za chwilę będzie, myślę, coraz lepiej. Jest w drodze Roach Warren, tak więc Polak szybko przechodzi w Roache. Ma te podejrzenie, że niestety Bly będzie szedł dalej w lingi, a Bly tak naprawdę aktualnie nie robi nic, wie, że jego ekonomia nie pozwala mu na cokolwiek, więc grzecznie tworzy coraz to mocniejszą. 9 roachy ze strony Polaka. Ten atak może być śmiertelny, jeżeli te roache wyjdą w odpowiednim czasie. Bly za późno się zorientuje, co się tutaj dzieje. Jest jeden spine, co jest ważne, więc te <laughs> banelingi się nie przedrą do środka. Nie będzie najmniejszych szans, żeby cokolwiek zrobiły, tylko byłoby dobrze, gdyby te bane'y się wycofały. O, i teraz roache już. Bly zauważył doskonale, że są roache. Jest 10 lingów ze strony Nerchia. Będzie dosyć mocne wsparcie ze strony psów. No i teraz podchodzi kolejne spiny, są już postawione. Obawiam się, że jednak te dwa będą troszeczkę za późno, albo na styk nie zdążą się wybudować. Nerchio wybiega naprzód bane'ami, lingami, żeby bane'y postawić. No i teraz będzie jedna wielka wybuchowa imprezka i pytanie jest takie, czy da radę Nerchio dostać się do środka, do bazy przeciwnika. Jeżeli da radę tam wbiec, to będzie bardzo dobra sytuacja dla niego, tylko musi tam wbiec, nie może się zablokować przy tych spine'ach, dlatego się cofa. No i teraz już podchodzą bane'y, to będzie bardzo ważne, jak wszystko się rozegra. Wszystko powybuchało, pozostały już tylko spiny, pozostały królowe, ale teraz Nerchio się już nie przejmuje, wchodzi do środka, lingi już biegają, no i chyba to będzie za chwilę będzie GG, czy też nie biegnie, nie da rady się ten dostać oczywiście. Są już bane'y dla Blya, się szykują, Nerchio wysyła część roachy, żeby one tutaj atakowały Queen, a w międzyczasie jego lingi po prostu dobierają się do dronek, nie musi się niczym przejmować, nie pozwala po prostu tej armii z dołu wejść do góry. W międzyczasie wszystkie dronki Blya zostały zabite. 32 do 9. No, czekamy na tak zwane GG. Jak zwał, tak zwał. Gdzie się tutaj... No i tak samo jak ostatnim razem GG. Polak wygrywa, jest pierwszym ćwierćfinalistą MSI Pro Cup 9. Gratulujemy bardzo mocno. Półfinalista, czy powiem ćwierć. Tak, kolory były inne z tego względu, że w ZvZ dosyć ciężko jest, jak są różne kolory, ciężko jest cokolwiek zobaczyć. Kolejne zaproszenie.